Wirusowe zapalenie wątroby wywołane przez wirus H C V to jest choroba przewlekła wirusowa, która dotyczy nie tylko głównego narządu, jakim jest wątroba, ale jest to choroba ogólnoustrojowa, tak naprawdę powodująca wiele ym, uszkodzeń wielonarządowych i w związku z tym, że jest chorobą przewlekłą, postępującą, progresywną, wymaga terapii. Pacjent zakażony wirusem H C V powinien być leczony. Kiedy w początkowym okresie poznawano właściwości wirusa i rozpoznawano tę chorobę, badania dowiodły, że wynikiem tego zakażenia jest przewlekły proces zapalny w wątrobie, który jest spowodowany brakiem albo obniżoną ilością endogennego, czyli własnego produkowanego przez organizm interferonu. Interferon to jest składowa układu immunologicznego i interferon jest czynnikiem o właściwościach najbardziej przeciwzapalnych, przeciwwirusowych. Jeśli zatem pacjent zakażony H C V ma mało tego interferonu własnego, który produkuje jego własny organizm, to uczeni doszli do wniosku, że ten interferon powinno się podać w formie leku zewnętrznie, w iniekcji, w zastrzyku. Okazało się bardzo szybko, że samo podawanie interferonu to jest za słabe leczenie terapeutyczne, że to leczenie trzeba wzmocnić i trzeba wzmocnić lekiem przeciwwirusowym. W tym momencie zrodziła się idea dołożenia do interferonu leku o właściwościach przeciwwirusowych i to jest rybawiryna. Czyli standardowa terapia anty-H C V polega na przewlekłym podawaniu interferonu, czyli czynnika, który moduluje właściwości immunologiczne, oraz leku przeciwwirusowego rybawiryna. Długość tej terapii zależy od genotypu wirusa. Są terapie, które trwają czterdzieści osiem tygodni i są terapie, które trwają krócej, dwadzieścia cztery tygodnie. W ostatnich latach dokonała się ogromna rewolucja w dziedzinie terapii antywirusowej w infekcji H C V, ponieważ zaczęto badania nad zastosowaniem innych, nowych cząsteczek, nowych leków, które mają bezpośrednie działanie na rozmnażanie wirusa H C V. To są leki o bezpośrednim działaniu przeciwwirusowym. Te leki w części już są zarejestrowane, a w części są w bardzo zaawansowanym okresie badań klinicznych. W tej chwili jest około czterdziestu nowych cząsteczek w badaniach klinicznych, które w ciągu najbliższych kilku lat wejdą na rynek. Są to leki, które dokonały rewolucji w tej terapii, albowiem bardzo poprawiły skuteczność leczenia.
Ideą leczenia w ogóle jest zlikwidowanie infekcji, czyli zredukowanie wiremii H C V, którą możemy oznaczać jako marker zakażenia we krwi pacjenta. Czyli chodzi nam o to, żeby w wyniku terapii uzyskać niewykrywalną wiremię. To jest ideał, do którego dążymy. O ile w terapiach tych wcześniejszych ten, to, ten rezultat osiągało trzydzieści, czterdzieści, potem około sześćdziesiąt procent pacjentów, o tyle w terapiach złożonych, które się składają w tej chwili z interferonu, rybawiryny i tego trzeciego leku, skuteczność wirusową osiąga dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu ośmiu procent leczonych pacjentów. A więc jest, są to nowa nadchodząca grupa leków, która ewidentnie poprawia skuteczność tej terapii.